Produkty do buczy. W sobotę wszystko będzie w buczy. Długie nowe dojechało do Buczy, to właśnie do naszego punktu gdzie przywozimy jedzenie niestety nie ma szans żeby, żeby, było to, żeby to było codziennie wydawane niestety no mało jest produktów bo trzeba co drugi dzień tylko można zobaczyć to nasze druzi z Polski przyjechali i rozdają jitka, e, taki tam pakiet, taki pakiety Стрийська точка дружка солідарість, солідарність, ласочка да, солідар да. да ні, я просто знімаю. Ви забирає все дякую, дякую. Я хочу хату.